Siemaneczki, mordeczki, z tej strony ToMaSs, ale przed startem tego odcinka zapraszam na promocyjnego Tomasyty. Dajcie plus oraz darmową skrzynkę. Dajcie oto takiego U S P K za darmo. Ten U S P warty złote osiemdziesiąt. Możecie go sobie wypłacić na własne konto za użycie kodu. Ja nie przedłużam, zapraszam was do kodu. Do odcinka zapraszam was. Odcinek na bitwy. pięćset złotych na bitwy. W tym odcinku sporo, ale pięć tych, tych, tych. Damy tak. Za pięćdziesiąt złotych bitwa. P. Moje boty. Trzymam kciuki, że nam się uda. Mam, będziemy mieli jeszcze do przeznaczenia sto pięćdziesiąt złotych. Zobaczymy, mam nadzieję, że nam siądzie. Bot Jerry. W tym odcinku też chyba był bot Jerry. Nie jestem pewien. Przegraliśmy. Teraz może się odkujemy. Pierwsza dla nas. Druga dla niego niestety. A te to, to są mało ważne. Boję się te za cztery. Pamiętaj ich. Na razie przegrywamy. Przegrywamy. Mam nadzieję, że w mniejszych właśnie wiemy się. Na niego. Ja pie... Nie, że to jest właśnie taka duża szansa na to, a mu dwa razy po... do końca. Kuliśmy się chyba? Nie. Nie. Tak mu daję. Co ja zrobiłem? Kurde. Żeby uratować, wierzę w was, wierzę w was, błagam. Błagam, pierwsza dla nas, dobrze. Błagam. Dla niego. Niech nam siądzie coś dobrego, bo inaczej przegramy. Ja nie chcę przegrać. Widzowie. Proszę nie. Dwie skrzynki do końca. Dla niego jeszcze za sześć dych. Teraz bym musiał nas, nam coś trzepnąć. czterdzieści pięć. I przegraliśmy. Przegraliśmy, widzowie. Trudno się mówi. Ale bez ryzyka ma zabawy. Tak bo powiadał mój dziadek. cztery T.
Zróbmy inaczej. Musi nam się trzech graczy. Bota, bo żeby tego Jerry'ego nie dawało. Bo ja się załamię, nie? Błagam, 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 błagam. A nie Jerry. Przegraliśmy. Przegraliśmy. A nas pie... Mamy. Grałem. Gadaj. Pięć stów. Wyszliśmy na zero. Wyszliśmy na zero w tym. Aż muszę sprawdzić. Dwa. pięćset. pięćset. Jesteśmy na zero. Ja się cieszę. No co mam powiedzieć? Na zero wyszliśmy. Jeszcze bardzo. Takim oto akcentem. Zaglądanie.